Siemano widzowie, zanim jeszcze przejdziemy do głównego tematu, to chciałbym was zaprosić do subskrybowania tego kanału oraz lajkowania i komentowania. Także przechodzimy do głównego tematu. Tak, jestem w krótkiej koszulce, jak zauważyliście. Tak, jestem pokitrany. A co wam powiedzieć? Zbliża się 2023 rok, a za niedługo żegnamy 2022. Także co ja mam powiedzieć? Dzięki za tak liczne grono widzów. Halo, ADR, kurwa, zoom, zoom, kurwa, żyj. Chciałbym wam naprawdę podziękować za to wszystko, co ze mną. <laughs> Rok był zajebisty. Ci co wiedzą, co przechodziłem, to naprawdę dziękuję za mega wsparcie od was, ale rok się zaczyna się kończyć, a za niedługo zacznie się nowy. Także trzeba jak najlepiej spędzić to zgraną paczką. Tak, i wy jesteście tą zgraną paczką. Ty właśnie jesteście wy. Za to was kuźwa kocham. Naprawdę, że jesteście ze mną, a ja z wami też. Także miłego Sylwestra wam życzę. Do zobaczenia, cześć.